Czas na quiz 1 z 11. Janek, zasady znasz? Jesteś przygotowany?
Jestem przygotowany.
Dużo wiesz o żużlu?
Co wiem, to wiem i co nie wiem, no to już teraz
To nie wiem.
To już z tym nic nie zrobimy.
<laughs>
To jest indywidualny...
Tak?
Czekaj, pytanie rozgrzewkowe. Kto jest indywidualnym mistrzem Czech?
Indywidualnym mistrzem Czech w żużlu.
No, w żużlu.
Wacek.
Wacek. No to jest dobra odpowiedź chyba.
Tak?
<laughs>
Honzo, poslední otázka. Získáváš 2 body. Ostatnie pytanie, podwójne punkty.
Dobrze, dziękuję.
Zyskasz 2 body. Dziękuję. Czytaj.
Dobrze. Tak, musimy tylko powiedzieć, że wygraliście panowie ostatni tak, punkt dla was, ale quiz
Ostatnie pytanie. Quiz przegraliśmy.
A, bo oni mówili, że zdobędzie Grudziądz mniej niż 40.
został przegrany. Tak, wy powiedzieliście 40.
Ale wygraliśmy quiz, tylko oni ostatnie pytanie.
Wygraliście quiz, tak.
6-5, Koro, wygrałeś, tak.
Dobra.
Dobra.
Wiedziałem, z kim ja wtedy byłem? Z Przyjemskim. Z Wiktorem Przyjemskim.
No.
Pozdrawiam serdecznie Wiktora.
Nieźle wam poszło.
No.
Dobra,
Wiktorowi.
Janek, ty masz dobry refleks, czy ja
zobaczymy, czy dziś...
Wiktorowi dobrze poszło.
mam wciskać?
Ciskaj.
Tak?
No.
Dobra, uwaga.
A <laughs> zobaczcie, mamy nowe nazwy drużyn.
My jesteśmy zagraniczni, oni są juniorzy.
Dobra, to jedziemy, panowie. Pytanie numer 1, kategoria plocha dracha.
O!
Dobrze, dobrze,
Dobrze.
Plocha, draha.
dobrze, dobrze.
No.
Pytanie.
Żużel. W Czestinie.
Który czeski klub ma najwięcej złotych?
Dajle.
Czekaj, który czeski klub ma najwięcej chyba złotych medali drużynowych mistrzostw Czech? To jest pytanie do ciebie.
<laughs> Oj. No, mi się wydaje, że Praga.
Praga?
Taka jest wasza odpowiedź?
Tak.
Tak, <laughs> zgadza się.
Dobrze, widziałeś, mówisz, że nic nie wiesz.
Dzięki.
No.
Olimp Praha, no.
Dobra, jedziemy dalej. Już po polsku, panowie.
Dobra.
Pytanie numer 2, kategoria Grand Prix. Który z Czechów stanął na podium Grand...
A, w historii.
To w którym roku?
No.
A kto pierwszy? Koro?
No, nic nie mówimy, bo nawet nie
Który z Czechów?
Dobra.
wiem, jakie jest pytanie, ani to doczyta.
Ale on nie, wiesz, przerwałem.
No.
Tylko może wymienimy wszystkich, którzy stanęli.
W całej historii, tak?
Lukasz Dryml stał.
Nie tylko. A, nie wiadomo.
Wacek Milik stał.
Wacek Milik stał.
2,17 w Pradze stał, no.
Tak. Toni Kasper może.
Nie odpowiadaj, bo może być też odpowiedzią.
Kasper, no może. Teraz nie wiem, Brhel chyba nie.
Tylko ona przeczytała, czekaj, ona przeczytała, który z czeskich zawodników stał na podium Grand Prix jako ostatni.
Po czasie.
Dobra, mówimy Wacek Milik.
No to Wacek Milik by powiedział.
<laughs> Odpowiedź jest dobra, tak. Pytanie brzmiało, który z Czechów stanął na podium Grand Prix Pragi konkretnie?
W Pradze.
A. Gdzieś czasami warto zaryzykować, ale...
No stał jeszcze Lukasz Dryml, nie? Ale to nie w Pradze.
Lukasz był nawet drugi kiedyś.
Nie w Pradze, no. A Westa, Sztokholm, Chorzów i Göteborg.
On był kiedyś drugi nawet, nie? 4 razy stał na podium.
4 razy był na pudle. No.
Że Tomek dużo wie, ale nie wciska guzika.
Jedziemy dalej.
A to jest dość ważne w tej zabawie.
Nie, nie, nie.
Dobra.
Pytanie numer 3 to jest kategoria Jan Kvech i to jest pytanie od naszego widza, pana Alberta.
O!
Janek Kvech zadebiutował w Grand Prix podczas piątej rundy SGP w 2020 roku, która została rozegrana w Pradze. Janek pełnił wówczas rolę rezerwowego. Na torze pojawił się w biegu ósmym, przyjeżdżając do mety na czwartym miejscu. Kogo wówczas zastąpił?
Nie mów nic, nie mów, bo
Musimy strzelać, bo i tak pytanie doczytali.
2,20 były dwie rundy, wtedy w Pradze była pandemia, wiesz?
oni pytanie.
Nie pamiętam, ale kogo zastąpił? Ktoś musiał wjechać w taśmę albo... No tylko taśma, nie wiem. Nie mam pojęcia.
Edward Krczmarz? Nie.
Nie.
Nie, jakiś Jason Doyle może.
No dobra.
No.
Jason Doyle.
Nie, to nie jest dobra odpowiedź.
Kogo zastąpiłeś?
A. No.
A to jest koniec pytania?
A ja właśnie o Jasonie myślałem, bo
Tak.
No.
on zawsze w taśmę wiedzie. <laughs>
<laughs> Tak, no z rachunku prawdopodobieństwa wychodzi Doyle.
No dobra, to... Na pewno no za taśmę to było, ale kto tą taśmę zrobił?
Poproszę o odpowiedź.
Dawaj, strzelaj, Janek.
Nie wiem. Fredrik Lindgren.
Leon Madsen.
Chyba. A.
Madsen. No dobra, nic.
Nie ma punktów. Prowadzą zagraniczni póki co. Juniorzy wciąż czekają na swój pierwszy punkt. Pytanie numer 4, kategoria indywidualne Mistrzostwa Świata Juniorów. Janek w 2022 roku zdobył srebrny medal indywidualnych Mistrzostw Świata Juniorów. Wymień
Reprezentantów Polski, którzy stanęli wówczas na podium. Pierwszy był Mateusz Cierniak, na trzecim miejscu Kuba Miśkowiak brąz.
Kuba Miśkowiak brąz. Mhm.
Doczytuję pytanie.
Aj!
No dawaj.
Wymień reprezentantów Czech, którzy podobnie jak nasz gość zdobywali medale w indywidualnych Mistrzostwach Świata Juniorów od 1988 roku, czyli od kiedy powstały te rozgrywki.
Na pewno był Suchanek.
O, tak.
Suchanek.
Dryml.
Dryml, Łukasz Dryml, ty, Suchanek.
A Łukasz wygrał Aslany 2002, no złoto.
I...
No, Suchanek przegrał z Kasprzakiem rzut monetą.
Mhm.
Tak, no.
Moneta.
Tak, ale kto jeszcze zdobył medal od was? Czy Toni Kasper mógł zdobyć, czy to chyba nie?
No.
Poproszę.
To tych trzech tylko, czy?
Tomasz Topinka nie miał medalu. Był czwarty.
Powiedziałbym tych trzech, no.
Tomek
Tych trzech, nic więcej.
Dobra.
w tej drużynie.
Mm.
Dobra, Dryml, Suchanek, Kvech.
Możemy my?
Nie, oprócz Janka jeszcze.
Możemy my? Możemy my?
Oprócz
Możemy my?
Aha.
Możemy my, Anitko, czy nie możemy?
Janka mówię... Nie, bo oni już mówili
Nie możecie już
A.
Dryml, Suchanek i Toni Kasper.
Toni Kasper wcześniej. Aleš Dryml, Łukasz Dryml i Tomasz Suchanek.
Ależ jeszcze, a o Aleszu
Ale...
Nie ma punktów.
zapomniałem. Ajajajajaj.
Jedziemy dalej. Pytanie numer 5 to jest kategoria mniej więcej, więc tutaj się nie zgłaszacie.
Nie, a.
Zaczynamy od drużyny juniorów. Ile razy Bartek Zmarzlik w tym sezonie przyjeżdżał na pierwszej pozycji?
Ile razy?
Mhm.
W lidze.
Pojechał jakieś 35 biegów. Prawie połowę wygrał. No to powiemy 18, 18.
8.
I wy musicie teraz powiedzieć, czy mniej, czy więcej.
Ale to są zwycięstwa czyste trójki, nie dwójki z bonusami.
No.
Mhm.
Wicemeni.
18 oni powiedzieli.
Ja bym powiedział więcej.
Mówisz, że więcej. On tam czasami oddawał juniorom, ale czasem w Lesznie na przykład walnął 5 trójek, wczoraj 3 trójki, to już 8.
Myślisz? Mniej?
No. Mniej?
Więcej?
Mi się wydaje, że więcej bym powiedział.
Więcej.
Więcej. 23 razy. Punkt dla zagranicznych. <laughs> Nawet Kuźbików w naszym quizie prowadzą zagraniczni. Dobrze, jedziemy dalej. Pytanie numer 6 to jest znów pytanie mniej więcej. Teraz zaczynamy od was.
Dobra.
Piotr Protasiewicz jest na 7. miejscu klasyfikacji Hall of Fame PGE Ekstraligi. Ile punktów zdobył w rozgrywkach Speedway Ekstraligi od 2007 roku?
Od 2.7.
Mhm.
Czekaj, od 2,7 powiedzmy, że dobry wynik to jest 200 punktów w sezonie, nie?
No.
Od 2,7 jeździł 2 lata temu przez, tam było 5. Od 2,7 do 2,21 to jest ile lat? 15 razy 200 to by było
3000.
3000. Ale może nie każdy sezon miał na 200. Powiem, że 2891.
Mniej czy więcej, panowie?
Moim zdaniem mniej, od 2007 też... No dobra, mniej.
Tak, zgadza się, mniej. 2414 dokładnie.
Uuu.
Pierwszy punkt dla juniorów.
Dziękujemy.
Jedziemy dalej. Pytanie numer 7, kategoria SGP2. W najbliższą sobotę czterech Polaków powalczy w kwalifikacjach do SGP2. Wymień tory, na których odbędą...
Macron.
Nie zarejestrowaliśmy zgłoszenia.
Koro wcisnął pierwszy.
A.
Nie wciskałem wcale. <laughs> Pamiętasz te tory? Jeden Macron
Nie wciskaliśmy.
No i teraz rozmawialiśmy o tym, nie? Żarnowice.
i Ludwigstadt. Macron, Żarnowica, Ludwigstadt.
Ludwigslust.
Nie.
Ludwigslust.
Nie? To oni.
Czy możesz dokończyć pytanie?
Wymień tory, na których odbędą się te kwalifikacje.
Kwalifikacje do SGP2.
Mhm.
Burgundia, Macon, tak?
Maką, tak mi się wydaje, bo tam rozmawialiśmy chyba z Krawczykiem, że pojedzie. Nie znam tego toru jakiegoś w Niemczech. Nie wiem, co oni nawet powiedzieli, ale to Ludwigslust, coś takiego i nie wiem, może jakieś Lonigo, czy gdzieś we Włoszech?
Ludwigslust jest taki torek, no.
Wydaje mi się, że może być coś we Włoszech.
Dawaj już, strzelaj.
Badia Cavalena.
Terenzano.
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 Czyli kompletna odpowiedź jak brzmi?
Terenzano to niemiecki Macron we Francji i
Macon, Ludwigslust.
Tak, zgadza się.
Ludwigslust. Dobrze, kurde.
Tak.
W ogóle
Ale momentu w pamięci, kto by to sprawdzał w
Terenzano, zapomniałem.
To było Alfonso, bramki body w Terzinie, pamiętasz, nie?
ogóle.
Tak, tak.
W ogóle w tym, słuchajcie, w tym Ludwigslust kiedyś okradli naszych zawodników.
No.
Parę lat temu brali udział w jakichś zawodach i ukradli im chyba zegarek, spodenki i buty.
Ja nie... No.
Jakoś tak.
Tak.
Niemcy ich okradli?
Mhm.
Mhm.
Kurczę.
No to dziwne.
Kiedyś było takie powiedzenie, Niemcu jedź nad Bałtyk, twój samochód już tam jest. To polski zegarek już jest w Niemczech.
Tak, no też różne inne.
<laughs> Dobrze, panowie.
Dzieła sztuki też wywozili z Polski. No, ale już nie wracajmy do tego.
Wracamy, drodzy państwo, do quizu. Pytanie numer 8, kategoria język polski. Jest to pytanie od Rafała z Siecienia.
Mhm.
Imię i nazwisko Jana Kvecha składa się z 8 liter i jest najkrótszą kombinacją imienia i nazwiska w PGE Ekstralidze, jeśli chodzi o zawodników sklasyfikowanych w tym sezonie. Podaj dwóch zawodników, których imię i nazwisko składa się z 9 liter.
Max Frick i... Kto jeszcze? Z 9,9 liter, twoje ma 8.
No.
Kto jeszcze?
3 sekundy.
Jason.
Mats Hansen? Nie.
Jason. No?
Nie.
Nie. A.
Czas się skończył.
Nie wiem.
Jakie jest jakieś krótkie imię u polskiego zawodnika w PGE Ekstralidze?
U Polaka?
Nie musi być, no ale...
Ta jest krótkie, ale ufin nie. <laughs> Leo Madsen jest krótkie imię. Pierwsze 4 i 10. No to za literkę za dużo.
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Mm.
Tak.
Wszystkich prześledzić zawodników Ekstraligi w
Czas.
Robert
Koniec.
zakrojów 9 minut?
Keynan Rew. Zapomnieliście o Keenanie Rew.
Inan.
Ojej.
A, ma 9.
Dobra, jedziemy dalej. Pytanie numer 9, kategoria żużel w Eleven. W najbliższy piątek pokażemy na naszej antenie dwa spotkania. Lublin kontra Grudziądz i Częstochowa kontra Leszno. Jakimi wynikami zakończyły?
Się pierwsze mecze tych drużyn. 4-7, 4-3 było w meczu Leszno-Częstochowa.
Tak jest, dla Leszna.
I w meczu Grudziądza oczywiście Motor wygrał, musiał być piątka.
52-38.
Dobrze, 52-38 i 47-43.
Doczytuję pytanie, jakimi wynikami zakończyły się te spotkania w ubiegłym roku?
A.
Jak to jest, że zawsze jak ty przerywasz pytanie i nie wiadomo o co chodzi, kto był na podium, jakiś Czech, to się zgadza. Jak my przerwiemy pytanie, to kompletnie nie o to chodzi.
Ja.
Ale można się pomylić?
Nie można, nie, nie.
W tamtym roku?
No.
Precyzyjny wynik.
Częstochowa w tamtym roku z Lesznem wygrała, wydaje mi się, 53-37, a Lublin jedzie z Grudziądzem.
Mhm.
Tak.
To... Pamiętasz?
Nie.
Czas.
65-25.
<laughs> Nie, 5, 5, 3, 5, a Czewę trafiłeś. Nie ma punktów.
Pół punktu.
Mhm.
Słucham?
Pół.
<laughs> Nie przyznajemy połówek. Jedziemy dalej. Pytanie numer 10, kategoria wiedza ogólna.
O.
Jak mają na imię bohaterowie czeskiego serialu animowanego opowiadającego?
Ale o czym?
Widziałeś, że wciskał już koro, więc trzeba było wyprzedzić.
Halo Party. Nie wiem, który serial. Halo Party.
Doczytaj tyle, ile przeczytałeś.
Nie, nie, nie.
Nie no, serialu.
Opowiadającego? Opowiadającego?
Ale a wcześniej.
Opowiadającego. Jak mają na imię bohaterowie czeskiego serialu animowanego opowiadającego?
Mm.
Animowanego. Bolek i Lolek. Bolek i Lolek jest czeski?
Arabela i Rumburak, no jest?
Nie, ale Bolek i Lolek jest czeski czy nie?
Nie, polski.
Polski?
Mm.
Lolek i Bolek.
Sąsiedzi?
Ale może chodzi o Rumcajsa.
Czas, poproszę o odpowiedź.
Rumcajs.
Ale imiona, liczba mnoga. To kto by tam mógł być?
Halineczka.
Aneczka i Rumcaj.
<laughs>
Jakie jest pytanie?
Nie chodzi o Halineczkę i Rumcajsa.
Dawaj.
Opowiadającego o perypetiach dwóch nieudolnych majsterkowiczów serialu pod tytułem Sąsiedzi.
Ale pomyślałem o tym, ale...
A.
Tak, zgadza się.
Ale ja byłem przekonany, że ja myślałem, że ty się skapniesz, że to to pytanie.
Dobra.
Ja pomyślałem o sąsiadach, tylko mówię, czy oni w ogóle mieli imiona?
Tak.
To zawsze byli sąsiedzi, tak?
Tak, Pat i Mat. Nawet są memy takie z nimi.
Panowie, my mamy 2 minuty, tutaj podpowiada mi wydawca.
Dobra.
Pytanie, tak.
4-2, czyli oni mogą ewentualnie zremisować, tak?
Tak.
Teraz jest za 2 punkty.
Pytanie z kategorii historia. Podaj medalistów Grand Prix w roku, w którym urodził się Janek.
W którym roku się urodziłeś?
2001.
2001. Mistrzem świata był Rickardsson. Kto był drugi? Czekaj. Rickardsson. Kuźbik by wiedział. Kuźbik! <laughs> Czekaj. Rickardsson.
Już tam wrze w tej reżyserce.
<laughs> To jak on może tego nie wiedzieć? <laughs> Czekaj.
No, czas jest...
Janek, wiesz czy nie?
Nie.
Okej, konkretna odpowiedź. Czekaj, Rickardsson, Crump, Gollob.
Tak. Zagraniczni, drodzy Państwo, wygrali z juniorami 6-2. Wielkie gratulacje, panowie.